Mateusz Morawiecki potwierdził. Wszystko wydarzy się już jutro, znane są szczegóły. Premier ma gotowy plan, który ma nadzieję, w możliwie jak najkrótszym czasie wdrożyć w życie. Mateusz Morawiecki już jutro uda się na ważne spotkanie. Wielu niecierpliwie czeka na dalszy rozwój wydarzeń. Serwis w polityce kropka p l donosi, że czternastego września o godzinie dziesiątej w kancelarii premiera Mateusz Morawiecki spotka się z przedstawicielami klubów parlamentarnych i koła w Sejmie. Zebranie będzie dotyczyć obecnej sytuacji na Białorusi, gdzie od kilku tygodni trwają powyborcze protesty. Poprzednie spotkanie odbyło się dwudziestego szóstego sierpnia. Zarówno premier Morawiecki, jak i przedstawiciele rządu zaprezentują między innymi działania podejmowane przez polski rząd na rzecz pomocy i wspierania społeczeństwa obywatelskiego i wolnych mediów na Białorusi. To już jutro. Mateusz Morawiecki potwierdził z przekazywanych przez wPolityce kropka p l informacji wynika, że w spotkaniu wezmą udział między innymi wicemarszałek Sejmu Ryszard Terlecki, wicemarszałek Senatu Marek Pęk, delegacja Koalicji Obywatelskiej, której skład na ten moment nie jest znany. Szef Parlamentarnego Zespołu do Spraw Białorusi Robert Tyszkiewicz zadeklarował, że z pewnością pojawi się on, Paweł Zalewski i któryś z europosłów. Reprezentujący Lewicę członkowie Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, Maciej Gdula, Andrzej Szejna i Maciej Konieczny. Posłowie Koła Konfederacji, Grzegorz Braun reprezentujący Konfederację Korony Polskiej, Robert Winnicki reprezentujący Ruch Narodowy i Janusz Korwin-Mikke reprezentujący partię Korwin. dwa. Tragiczny wypadek. Samochód osobowy z impetem wjechał pod ciężarówkę. Zginęła jedna osoba. Trzy.
W przytaczanej przez w polityce kropka p l rozmowie P A P z Tyszkiewiczem ten przyznał, że zamierza przedstawić premierowi Mateuszowi Morawieckiemu postulaty, które pojawiły się w ramach prac parlamentarnego zespołu ds. Białorusi, przede wszystkim dotyczące ułatwień procedur granicznych. Źródło: w Polityce.